Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować rewelacyjny rodzinny samochód, jakim jest Mazda 5. Autko jest wyprodukowane w 2010 roku, czyli mamy tutaj najbardziej dopracowany egzemplarz, ponieważ te autka były produkowane do 10, w 11 już szła kolejna edycja tego samochodu. Nasza Mazda przyjechała do nas z Danii, jest wyposażona w najlepszy i najsłuszniejszy silnik montowany w tych samochodach, czyli dwulitrowa jednostka MZR bodajże o 146 koni. Dokładna na pewno ilość będzie podana w ogłoszeniu i silnik jest połączony z rewelacyjną skrzynią typu manual 6 biegów. Skrzynia, jak i silnik są to konstrukcje Mazdy, charakteryzują się naprawdę bezawaryjnością, z małym apetytem na paliwo i naprawdę rewelacyjnymi osiągami. Dobrze. Nasza Mazda ma około 170 tysięcy przebiegu, tak jak wspominałem, jest autko z Danii, więc bez żadnego problemu i zupełnie za darmo można to skontrolować. Cały samochód jest w 100% bezwypadkowy, jaki posiadamy bodajże, jeszcze to dla Państwa sprawdzę, ale o ile się nie mylę, na każdym elemencie mamy fabryczny lakier. Przystąpmy do oględzin tarcz. Przednie tarcze naprawdę w rewelacyjnym stanie, opony mamy zimowe, 205, 55, 16, Continentale i oponki mamy z 17 roku, czyli bardzo świeże. Tylne opony takie same i tylne tarcze również w bardzo dobrym stanie. Tu mamy ryskę jakąś? Nie, to nawet ryska nie jest. I co do felg, felgi będzie trzeba było sobie na wiosnę delikatnie po prostu odświeżyć. Koszt takiego odświeżenia to jest między 400 a 600 zł. Oryginalnie przyciemnione szyby, wersja oczywiście siedmioosobowa i tak jak wspominałem, jest to Mazda 5 wersja Sport. Charakteryzuje się tylko i wyłącznie troszeczkę innym zderzakiem z tyłu, LEDowymi lampami z tyłu, troszeczkę innym zderzakiem z przodu, ale zawieszenie, silnik, wszystko mamy jak najbardziej fabryczne. Tak jak Państwo widzicie, mamy światła soczewkowe, co bardzo fajne. Nie są to światła na zwykłe żarówki H, nie żadne ksenony drogie. Do tego mamy spryskiwacze na reflektory, jak i światła halogenowe. Tak nasza Mazda prezentuje się z tej strony. Oryginalnie przyciemnione szyby. Zapraszam Państwa do środka. W środku naprawdę dosyć bogate wyposażenie. Przede wszystkim tapicerka drzwi. Wszystko jest naprawdę bardzo fajnie utrzymane. Nic nie jest poprzecierane, poniszczone. Fotel pasażera, proszę zobaczyć. Naprawdę bardzo wygodny fotelik. Instrukcja obsługi z całą książką. Zestaw multimedialny. Tu mamy cały wyświetlacz, którym sterujemy nawiewami, radiem i całą resztą. Tutaj jest nasza jednostka centralna sterująca mediami, oczywiście z MP3. Klimatyzacja manualna, sprawna. Tak jak wspominałem, manual sześciobiegowy, podgrzewane fotele z przodu.
Cup holdery, schoweczki. Także jest tutaj tego naprawdę sporo, jakiś schoweczek na okulary. Kierownica obszyta skórą, z tempomatem, z multifunkcją. Automatyczne wycieraczki, tak, mamy automatyczne również wycieraczki, czyli czujniki deszczu, jak i czujniki zmierzchu. 176 tysięcy przebiegu. Bardzo fajny przebieg, bardzo fajne auto. Dobra, zapraszam Państwa do tyłu. Wszystko się otwiera bardzo fajnie, te drzwi naprawdę bardzo fajnie pracują. Nawet dziecko bez żadnego problemu i trudu otworzy te drzwi. A z tyłu, tak jak Państwo widzicie, naprawdę sporo miejsca. Proszę zwrócić przede wszystkim uwagę na nogi. Jest tego bardzo dużo. Mamy stoliczki dla osób siedzących z tyłu. Każdy fotel można sobie dowolnie przesuwać, przemieszczać, także i każdy fotel jest osobno jeżdżony, czyli możemy nawet trzy fotelki tutaj zamontować. Tak jak Państwo widzicie, mamy również podłokietniki, stoliczki się bardzo prosto składa, a dojście do trzeciego rzędu foteli jest też również banalnie proste. A co bardzo fajne, te fotele są naprawdę duże, więc nie musimy tutaj przewozić samych dzieci, dorosłe osoby również się po prostu bez żadnego problemu tutaj zmieszczą. Są jakieś uchwyty na cup holdery, także naprawdę jest bardzo fajnie. I oczywiście półeczka również jest, mamy bardzo kompletne autko. Półeczki po prostu nie wyciągam. Wyciągnąłem, przepraszam bardzo, bo chciałem Państwu pokazać, jak to wygląda. I co bardzo fajne, tak jak widzicie, możemy sobie regulować pochył tych foteli, także możemy je, że tak powiem, spersonalizować dowolnie. I każdy fotel. Także to naprawdę też jest bardzo fajne. A z drugich fajnych rzeczy, co jest, to nawet możemy sobie fotel, ten środkowy również całkowicie poskładać. Aha, tutaj dotykamy, robimy sobie duży podłokietnik, możemy go zrobić tak, możemy go również schować w miejsce też, że będziemy mieli tutaj, tylko bym musiał tamten fotel rozłożyć, dokładnie go podnieść, to schować tu, zamknąć tutaj i to też możemy całkowicie złożyć, także możemy sobie z tego zrobić mega wygodne auto sześcioosobowe również. Dobrze. Proszę bardzo, tak nasza Mazdeczka prezentuje się z tej strony, bardzo modny, fajny, szary kolor. Relingi dachowe, mówiłem już, opony z 17 roku. Mamy tu, proszę Państwa, hak, też bardzo fajnie. Tutaj delikatny jakiś mankament. Ktoś podjechał, cofnął, ale powiedziałem, że nawet nie będę tego lakierował całego zderzaka ze względu na coś takiego, przynajmniej jest cały w oryginale. Tak nasza Mazdeczka prezentuje się od tyłu. Bardzo fajne są te światła LEDowe.
Mimo tych rozłożonych foteli, miejsce również jakieś z tyłu jest, proszę sobie zobaczyć, i to dosyć obszerne. Tutaj mamy jakieś schoweczki na klucze, podwójna podłoga, tam jeszcze niżej mamy koło zapasowe również, także to też bardzo fajnie. Dużo schowków, bo z każdej strony można sobie też coś upchać, a fotele się składa banalnie prosto, ciągniemy za to, raz, dwa, dziękuję i mamy bardzo obszernego vana. Zakładamy sobie roletkę i mówię, i mamy naprawdę przyjemny samochód, który również pomoże nam w jakiejś firmie, przewiezie coś bez żadnego problemu. Proszę bardzo. O. Aha, pięknie Tadek założyłeś. Na odwrót. O, tak to powinno być, proszę bardzo. Także bardzo kompletne autko. Masz nasza Mazdeczka od tej strony. Również bardzo ładnie się prezentuje. Zapraszam za fotel kierowcy. Również podłokietnik dla osób siedzących z tyłu. Też to jest bardzo fajne i mówię, no te drzwi chodzą bajecznie. Nie ma z tym żadnego problemu. I najważniejszy teścik. Miejsce kierowcy. Tu mamy delikatnie wygniecione. Widać, że ktoś po prostu cały czas trzymał tutaj swój łokieć. I fotel kierowcy. Wszystko jest utrzymane bardzo fajnie. Tutaj uważam, że to wszystko wygląda naprawdę bardzo dobrze. Nic nie jest poprzecierane. Po prostu w dwóch miejscach się materiał już zagiął, ale nie mamy tu żadnej dziurki.
To i tak daleko. RMF Max Cleo za nami, natomiast muzyczna Ekotorba spółka Skarbu Grażynką waszą już do wyciągnięcia.
Oczywiście podłokietnik dla osób siedzących również z przodu.
Już nie wystarczy chwycić za telefon w zabawie w trzy słowa, bo trzema wyrazami odpowiadacie na nasze konkursowe pytanie.
Także uważam, że naprawdę bardzo fajne i przyjemne autko i przede wszystkim rodzinne. I co najważniejsze, z bardzo, ale to bardzo fajnym motorem.
Piszecie na 3001 i walczycie o takie nagrody.
Fajnie, że mamy również lusterka automatycznie składane z przycisku na panelu na drzwiach, więc nie jest to z automatu, czyli nie będzie tam przeszkadzać, jeżeli będzie mróz.
Hołownia ogłosił swoją kandydaturę na
Nie będzie nam wszystko strzelało. Jest odprysk na masce, ale ja go jeszcze zrobię z pędzelka, także nie będzie śladu. Proszę bardzo. Bardzo fajna jednostka benzynowa. Silnik oryginalnie ubrudzony, niemyty, wszędzie jest suchutki, idealnie, jak i od spodu. Wsiadać, cieszyć się jazdą. Dziękuję Państwu bardzo. Zapraszam wszystkich do zakupu, do śledzenia. Pozdrawiam, cześć, do zobaczenia.